Witam serdecznie. Dzisiaj przyszły takie głośniki firmy Focal, podobnież francuskie, ale francuska inżynieria zrobiona w Chinach. Kupiłem tylko dwa głośniki basowe, tak? Focal, na tym mi najbardziej zależało. Duży magnes, ciężkie, naprawdę ciężkie. Membranka tutaj mięciutka. Nie chcę bardzo naciskać ani nic. Tu jakieś stożki. I to chcę sobie tu do Audi 90 montować. Tweetery mam, basowe siadły. Jaki jest plan? Jako że ja tutaj mam taki system nagłośnienia, taki oryginalny Audi na słuchawki i tak dalej. Chcę zostawić tą oryginalność, dlatego z oryginalnego głośnika została mi ta część tutaj. Nie muszę ciąć kabli i tak dalej, bo te tu są kable odpowiednie do tych tweeterów, do słuchawek, prawda? Dzięki temu wszystko będzie działać i nie będę musiał przerabiać żadnych przejść, więc tylko dwa kabelki tutaj odpowiednio przelutować do tego. Jestem już po montażu głośników. Tak to wygląda finalnie. Ogólnie finał, no co, 4 blachowkręty, pyk, pyk. Tak jak mówiłem, zostawiłem sobie ładnie tą, oszlifowałem do jak najmniejszych wymiarów tą kostkę z oryginalnego głośnika. Dolutowałem dwa przewody do głośnika. Dzięki temu trzy kostki, ładnie, oryginalnie wszystko jest podłączane. To samo jest z drugiej strony.
Zwykłe radio. Dodam tylko, przednie głośniki są JBL dwudrożne. Jak dla mnie wystarczająco czysto i przyjemnie.
Pięknie, czyściutko to wygląda. Żadnych przeróbek, kombinacji, nikt nic nie powie z zewnątrz, że coś zepsułem wygląd. Także ja uciekam, pozdrawiam, do następnego.